Siema, siema, z tej strony Auto. E, niestety mam złą wiadomość, miał być teraz live e, z głuchego telefonu, ale niestety mi wypadła pewna sprawa rodzinna i w związku z tym muszę odwołać tego live'a. Od razu napiszę. Siema Arturo. Siema Tomasz. No sorry, że tak wyszło, ale niestety muszę odwołać, bo muszę teraz wyjść coś załatwić, się spotkać z rodziną. I będę dopiero wieczorem, więc dzisiaj już będzie tylko live z Holdfasta, ten normalny, co o dwudziestej jest, bez tego. No sorry. Nic nie poradzę, zaraz muszę wyjść z domu. Dopiero się przed chwilą dowiedziałem, że muszę wyjść coś załatwić. Nie miałem taki plan. Jutro live'a też nie będzie, oprócz Holdfasta wieczornego. Może we wtorek zrobię z tego, z e, głuchego telefonu. E, ale to tak dopiero koło siedemnastej będę mógł zrobić, nie wcześniej. No bo teraz mam tydzień w pracy i wracam po szesnastej do domu. Jeszcze jutro mam plany, tam fryzjer, takie rzeczy, więc nie da rady. We wtorek może, jak będę miał siły i chęci, to zrobię, ale to mówię, koło siedemnastej dopiero będę mógł, więc niestety nic więcej nie mogę w tej, w tej sytuacji poradzić. No ale zapraszam ogólnie do gry. Wiecie, wiecie jaki jest adres gry, poćwiczcie sobie, jeżeli chcecie i jak, jeżeli we wtorek się uda, to i będziecie też mieli okazję i ten, i czas. No wiadomo, dzięki Arturo. Tak jak mówię, no teraz nie wiedziałem tego, dlatego chciałem zrobić ten live. Sorry Tomasz, ale muszę uciekać, więc tylko taką informację wam daję, żebyście wiedzieli, a nie, że zostawiam bez live'a, nie, i nie wiecie, co się dzieje, czekacie, a tu live'a nie ma. Więc takie sytuacje też się zdarzają. Dobra, no to tyle miałem do powiedzenia. No i trzymajcie się do następnego. Zapraszam na Holdfasta, jeżeli chcecie. Cześć, cześć.